Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Baca, to kolejny odcinek z prezentacji czołgów w World of Tanks. Teraz przed nami ósemka drzewkowa, brytyjski dwulufowiec.
Conceiver.
Jak zwykle zagramy sobie trzy bitewki, tylko najpierw wyposażenie. Tutaj mamy wentylację, turbosprężarkę, ulepszone wzmocnienie. Wzmocnienie można dać na pierwszy slot, ale ja preferuję wentylację, żeby mieć trochę szybciej przeładowywać. Pociski, bo już mam wybadane najlepsze działo, 16 goldowych, 60 zwykłych. Penetracja jest dosyć mała, jak nas wrzuci na dziesiątki, ale powinno tam jako tako dać sobie radę. Perki mniej więcej takie same jak przy chopperze. Braterstwo broni, wykrywanie dźwiękiem, praktyczność, ramię w ramię, zagłuszanie. Celowniczy, braterstwo broni, strzał z biodra, szybkie celowanie. Kierowca mechanik, braterstwo broni, gładka jazda, jazda terenowa i ładowniczy razy dwa. Braterstwo broni, bezpieczne magazynowanie, intuicja. Bo bardzo często pada magazyn na tych brytyjskich dwulufowcach. Dobra, lecimy do bitewki. Dobra, mamy mapę Lakeville, wczytanie na dziewiątki. Myślę, że pojedziemy sobie do kanionu, żeby zagrać sobie na wieżę. Kurde, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo oni mają kontendera, czyli dziewiątkę z mojej linii. Ale dobra, zobaczmy. Podjedziemy sobie na blisko. Może uda nam się zająć tam miejsce na górce. Byłoby bardzo fajnie. Gdzie gościu tym K91PT jedzie? On ma dobre opuszczanie? W sumie nawet nie wiem. Dobra, ja podjeżdżam tutaj wyżej na górkę. Tu 130. No niestety gościu zebrał z naszej drużyny. Podjeżdżamy jeszcze bliżej. Może uda nam się jakieś niszczyciele zobaczyć. Ori 2. Elegancko siadło. T30. O kurde, nie weszło. A szkoda. Nie mogę działa opuścić niestety. Kurde, nie za przyjemnie to wygląda tutaj. Kurde, on ma topowe działo, to ja mu będę bił za 300, on mnie za 400. To wcale nie wygląda dobrze. Ty no, gościu mnie kurde zepchał. Zajął kurde moją miejscówkę. Jeszcze umarł. No. Mogę działa opuścić. O kurde, to brakuje mi trochę opuszczania. Dobra, zostałem tutaj sam, czyli w tym momencie to nie będzie wyglądać za dobrze. Niestety. Nie trafiłem. Kurde, fajnie jakby mi moi tutaj pomogli. Jest ktoś tam na snajpie? No niby ktoś jest. Ten tender w nas wyjeżdża.
I salwa. Dobrze, za 500. No, tylko kurde, zaraz to się skończy naszym padnięciem. Się postaram, kurde, wycofać i tego lighta czeskiego dokończyć. Dobra, jeszcze go wysadziłem, no tylko teraz Hori bok wieży. Dobra. Kurde, gdzie by go przebić? Dobra. Trafiłem go, no ale teraz ten kontender. A, kurde, nie dało się już nic tutaj więcej ugrać niestety. Wyjechali w nas, szkoda, że tego kurde lighta nie uszczelili bardziej. Ale dobra. Pierwsza bitwa, myślę, że wyszła całkiem spoko, 2000 udało się zrobić. Co prawda nie za wiele odbiłem na tą wieżę, tylko 700. No ale kurde, jakoś szybko żeśmy padli, mieli dobrą snajpę z tyłu. Każde wychylenie się tej T30 czy tego K91PT no skończyło się dostaniem plomby za 500, 800. Jak widzicie, bitwę udało się wygrać. 2000 damage'a. No całkiem nieźle w top 5 udało nam się być. Pod względem expa nawet w top 3. Całkiem spoko. Dobra, lecimy do kolejnej bitwy. Druga mapa. Pilzno. Czytanie na ósemki. Kurde, mam nadzieję, że uda się jakoś dobrze zaprezentować ten czołg, bo szczerze moje odczucia z gry nim są takie, że jest to straszny paździerz. Nie zrozumcie mnie źle, działo ma całkiem spoko. Bo jak przywali z tej salwy za 560 albo nawet za 600, jak polosuje, to jest naprawdę w porządku. Tylko jest problemem to, że ten czołg ma pancerz tylko i wyłącznie na papierze. Wieża niby ma 280 mm pancerza, no ale ten garnek skutecznie temu przeciwdziała. No praktycznie 100% damage jak gram na wieżę dostaję w garnek. No nie, no bo co prawda tutaj można się wstrzelić, tylko trzeba mieć wysoką penetrację. No ale w garnek, szczególnie taki duży, to nie jest trudno wycelować. Bo to nie jest dziewiątka, że ma belkę, która przyjmuje na zero na cały garnek, tak jak mi się przydarzyło w poprzednim odcinku. Z Type'a 63, kto nie widział, polecam zobaczyć. No tylko tutaj ten cały garnek jest jednym wielkim weak spotem i wchodzi w niego. Kurde, chyba zbiorę tutaj na przejeździe. Nie, udało się nie zebrać, dobra. Udało się nie zebrać. Próbujmy coś sobie tutaj zagrać na wieżę. Niestety nie weszło. Teraz walę z prawego działa. Dobra. Miejmy nadzieję, że on się jeszcze wychyli, że się gościu nie zniechęci tym, że ja jestem tutaj wcelowany, bo tak również może być. Ale wracając do problemów tego czołgu, to kadłub też jakoś nie uświadczyłem zbytnio pancerza z jego strony.
Więc to jest duży problem, szczególnie dla początkujących graczy, że ten czołg ma całkiem niezłe parametry działa. Co prawda damage mógłby być powiedzmy 320, wtedy byłoby bardzo fajnie. No ale niestety ten pancerz, mimo że jest to czołg ciężki, szczególnie że jest wieżowcem, to coś tutaj skutecznie przeciwdziała temu, żebyśmy grali na wieżę. A tutaj jest jakoś podejrzanie cicho w tej bitwie. No akurat, kurde, nie spojrzałem. Trochę się tak obawiam tutaj stać. Bezczynnie. On nie będzie, on nie podświetla i co? I co z tego wynika? Nie byłem zbytnio przygotowany, mimo że on się cały czas tutaj wychyla. Dobra, ja spróbuję. O, dobra. Odbiłem wieżą, bo gościu trafił mnie bezpośrednio w jarzmo. No to bezpośrednio w jarzmo to fajnie odbija ten czołg. Tylko szkoda, że kurde w nic innego nie odbija fajnie. O, teraz mówiłem, że czołg nie ma pancerza, tutaj się okazuje, że jednak ma. No ale miałem dosyć skontowany kadłub, on mnie strzelił w dolną płytę, więc dlatego tak to wynikło. Rykoszet. Dobra, może się uda go w tą dolną płytę trafić. Bo to musi być porządnie przycelowany strzał. Dobra, udało się, weszło za 300. Gościu już może być troszkę przestraszony. Fajnie by było, jakby ta bezeta właśnie podjechała. Ja mógłbym wtedy spróbować przejechać na tego typa, którego możliwe, że już tam nie ma. Albo że uciekł. Dobra, weszło za 240. On może zdążyć przeładować i mnie sieknąć, dlatego ja się spróbuję troszkę skontować. Dobra. Udało się nie zebrać od niego. I mamy salwę, pyk, 515. Akurat nam zbytnio nie polosowało. On chyba wie, że jak ja strzelę salwą, to zbytnio nie mam co zrobić teraz. Dobra, ale nie strzela. Dobra, strzelił. Ale ja mam piękne bicie na salwę, 560. I mam go teoretycznie na salwę, jak polosuję. Ale ja się spróbuję schować trochę. Dobra, przeładowuję. Może w tego lighta. Dobra, 570 w lighta weszło, elegancko. Kurde, ta bitwa świetnie wychodzi. Może ją przemontuję jako pierwszą, <laughs> żeby zachęcić do oglądania. Dobra, za bardzo, za bardzo się gościu kątuje. Przez co to wchodzi. O, BZ-ka zrywa. O, ja jestem tutaj troszkę... Żebym wyjechał zbytnio.
O, niestety, kurde, nie weszło to tak, jak chciałem. Dobra, tam są niszczyciele, ale ja się spróbuję wychylić na tą WZ jednak. Jak zdechnę, to zdechnę, bo tam jest chyba ten kust cały, tak? Nie, tam jest Progetto, tam jest dużo więcej czołgów. O Jezu, wyjechałem trochę jak paś, jakby to powiedział New Multi. Kurde, ale miałem dobry pomysł, tylko nie spodziewałem się, że tam jest te Progetto. Jakoś tego nie zarejestrowałem, tam jest Progetto. No, te Progetto mnie zdoiło, a ten kust w ogóle, kurde, jakoś nie zarejestrowałem pojawienia się tego czołgu. Że on bije za te 560? To całkiem spoko alfa, jak moja z salwy. Tak, co prawda to jest niszczyciel, no ale jakoś nie zarejestrowałem jego pojawienia się. Odznaka biegłości drugiej klasy, opanowany. Przetrwaj 10 rykoszetów. Narzekałem na pancerz, no ale myślę, że Blesk nabił właśnie 20 strzałów, no to nie ma się co dziwić. 3000 damage'a. O, drugi damage. No ale wykluczając tego BZ, to praktycznie pierwszy. Exp trzeci, więc całkiem spoko. A zarobki na czysto 87 tysięcy, ale coś mi się tutaj nie zgadza. Tak, misja 65 tysięcy. I zarobki to jakieś 22 tysiące. No dobra, spoko. Dobra, mamy trzecią bitewkę, mapa murowanka. I teraz spójrzcie. Powiedzmy, że gram na wieżę. O, mój przeciwnik widzi tylko taki cypelek garnka. No ale w to wszystko wchodzi tutaj, w ten garnek. Bo to nie jest jak w przypadku dziewiątki, którą też będę przedstawiał na kanale, że tutaj ma taką belkę i ta belka przyjmuje za zero. Tak jak sprawdzałem podgląd na model dziewiątki na poprzedniej bitwie. Przepraszam, na poprzednim odcinku. Że tam jest taka beleczka, która się ładnie świeci na niebiesko, przyjmuje za zero i trzeba dosłownie tutaj wycelować, żeby przebić w garnek. No a przy graniu na wieżę, o czekajcie, może wam zaprezentuję, no to w przypadku dziewiątki nie widać tego garnka. O, jadę po jakichś wydmach. No a zresztą było widać pod koniec poprzedniej bitwy, że wyjechałem i Progetto z podstawowych pocisków przebijał mnie po kadłubie. Więc to, że tam odbiłem te 2000... O, nie byłem na to przygotowany. To, że odbiłem te prawie 2000, to praktycznie nic nie znaczy. Chociaż to, że odbiłem od tego Bizonte mnie zaskoczyło. Bo ja wam oczywiście mówię tylko moje odczucia, że ten czołg jest dla mnie słabszy niż siódemka. W sensie siódemką po prostu grało mi się lepiej. Jakoś siódemka dla mnie więcej odbijała, to po pierwsze, a po drugie ogólnie jakoś lepiej mi się nią grało. Może dlatego, że po prostu ósme tiery są zdominowane przez dużo lepszych czołgów. Często są to czołgi premium. Kurde, miałem bicie na tego obiekta 430.
Trochę mi ping wariuje. Dobra. Przyjąłem na gąskę, odbiłem. Jeszcze strzeliłem w tą tego T832. Tylko właśnie podjeżdża tutaj kontender, który jest... O! Ale lagi, ale ping kurde wywala. Dobra. Skończyłem, mamy fraga. Spokojnie, dosyć mocno tutaj podjechali. Kurde, te 430. Nie udało mi się go strzelić. Ale... O, niewiele opuszczania mi brakuje, dosłownie jednego stopnia. Kurde, jakiś ping mi strasznie wywaliło. Pokazuje mi, że mam 30 pingu, a mam takie jakieś delikatne ścinki. Nie wiem, czym to jest spowodowane. To może jakby spróbować się tutaj delikatnie wychylić. Nie, oni się wycofują. Jakby to ugryźć, żeby ich trochę postrzelać. No ja tutaj jestem dosyć odsłonięty. Znaczy no, ja za bardzo podniesiony, nie mogę działa opuścić. Oj, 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 o, jeszcze mu polosowało 600. Jeszcze mu 600 polosowało i straciłem sporo hapeków. Dobra, ja sobie odpalę salwę. Wszedł tylko jeden pocisk. Kurde, szkoda. Szkoda bardzo, że wszedł tylko jeden pocisk. Bo to mogła być bardzo niezła salwa, która by skończyła tego... Dobra, trzeba tutaj jechać pomóc, myślę. Myślę, że w tego 252 chęcią bym strzelił z salwy, jak będę miał możliwość taką. Dobra, weszło za 550. Oj, gościu teraz we mnie z salwy walnie. Za 550 również. Dobra, jeszcze mam HP. Chyba jeszcze jedna salwa wejdzie. Ja was przepraszam za te ścinki, ale nie wiem, mój internet jakoś nie wyrabia dzisiaj. Dobra. Oj, od RHM-a buła za 600. I mamy podsumowanie bitwy. O, o dziwo, znowu druga klasa. Zrobiłem 1000 mniej, praktycznie 1200 mniej. I też zginąłem. Chociaż nie pamiętam, czy w poprzedniej bitwie zrobiłem jakiś frag? Nie, nie zrobiłem fraga, to może dlatego. Tutaj nawet exp bazowy jest większy. No ale też było wczytanie na dziewiątki, to może dlatego. O, użyję sobie tutaj tego expa na tej poprzedniej bitwie. I przejdę do takiego krótkiego... O, niestety tutaj już nie mogę. I przejdę do takiego krótkiego podsumowania tego pojazdu.
A więc tak. Brytyjski dwulufowiec 8 tieru jest czołgiem, powiedziałbym, jak dla mnie przeciętnym. Ja też nie jestem wybitnym graczem, więc proszę się jakoś nie sugerować zbytnio moją opinią, ale w moim odczuciu na te 33 bitwy, które nim zagrałem, jest to pojazd przeciętny, który ma swoje momenty, kiedy rzuci go powiedzmy na 7 tiery i ta wieża rzeczywiście odbija i gramy w ten sposób, przeciwnicy nie trafiają w garnek, czy jakoś podnosimy działo, żeby go zasłonić i strzelają nam tutaj czy tutaj, to wtedy rzeczywiście odbija bardzo fajnie. No ale niestety wielkim minusem jest bardzo duża dolna płyta, no i bardzo duży garnek. No i to też ten pancerz kadłuba przedni nie jest jakiś wybitny. No i ta alfa 280. Mogli dać chociaż 320. Co prawda mamy dwa działa, ładujemy 6,7 sekundy, jeśli strzelamy pojedynczo. To to jest jakiś plus. Moim zdaniem największym plusem jest w miarę przyzwoita mobilność, dużo punktów życia i to, że ten czołg ma salwę. To wtedy odmienia ten pojazd o 180%, bo wtedy ładujemy 13 sekund i walimy gościa za prawie 600, co jest naprawdę niezłym damage'em. Także tak, to były moje przemyślenia na temat tego pojazdu. Pojazd jest po prostu średni, może też dobry, może komuś się spodoba bardziej niż mnie. Polecam sobie ogólnie zagrać, bo ciekawa jest ta mechanika tej salwy. Jest inna niż w czołgach radzieckich, że jednym kliknięciem wystrzeliwujemy salwę, tylko mamy ogromny celownik. Także ja bym powiedział, że jest w miarę okej. Zachęcam również, jeśli wam się odcinek podobał, do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. Możecie również napisać, co wy myślicie o tym pojeździe. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.